Mamy telewizor, mamy lampę, no to teraz zróbmy coś, na czym byśmy mogli to wszystko postawić, czyli komodę ze szkiełkiem. Dobra, dodajmy, moi drodzy, sobie nasz 3D kursor obok, następnie dodajmy mesh cube. No i to tak naprawdę, moi drodzy, już będzie nasza podstawa do fajnej szafki. Teraz ją troszeczkę wyciągnijmy do góry. Mamy to. No i możemy leciutko wciągnąć do tyłu. Dobra. Przesuńmy ją sobie, żeby tak ładnie stała. Ścianę naszego domu podwyższmy troszeczkę. Oraz turbo łatwa robota, musicie mi wierzyć. Wchodzimy, moi drodzy, sobie w tryb edycji. Zaznaczamy, albo nie, wiecie co? Zrobimy, moi drodzy, żeby to była szafka dzielona, żeby na dole będzie jedno i u góry będzie drugie. Dobra, więc, moi drodzy, dodajemy sobie edge loopa, Ctrl R, objeżdżamy troszeczkę w dół, następnie, mega prosta robota, uwierzcie mi, wychodzimy, akceptujemy rotację i skalę, czyli Ctrl A, Rotation i Scale, dokładnie tak. Zaznaczamy sobie ten górny nasz plane, następnie klikamy teraz, tak, teraz, E, S, E, S, czyli Elżbieta, następnie Szymon, 0.9. Może być. I teraz łapiemy za tą dolną naszą powierzchnię i znowu piszemy E, S 0.9. Tak naprawdę, moi drodzy, najbardziej nam zależy na tych odległościach. Tu i tu. Złapmy sobie za tą krawędź, leciutko ją obniżmy, tą leciutko podwyższmy i tą leciutko podwyższmy. Następnie łapiemy za jedną i drugą powierzchnię oraz klikamy nic innego, kochani, jak E. I wciągamy do środka. Ja bym chciał, żeby, moi drodzy, tutaj ta nasza szafka miała szklane drzwi. Bo czemu nie? Tutaj te światło na razie wyłączę, lampę zgaszę. <laughs> Oraz wejdę, moi drodzy, oczywiście do naszego trybu modelowania. Naszą szafkę leciutko tutaj podniosę. OK. I już lecimy z tematem. Krawędzie jeszcze troszeczkę. O, Shadows, Cavity, hop, hop. Teraz będziecie wszystko lepiej widzieć. Jak dodać półkę? No, nic trudnego. Możemy, moi drodzy, złapać, wejść sobie oczywiście w tryb edycji, następnie złapać za tą naszą dolną płaszczyznę, kliknąć Shift D, dokładnie tak na kopiowanie, oraz podnieść ją do góry. Nasze szklane półki będą miały grubość, ale muszą być leciutko cofnięte, żeby to wyglądało po prostu bardziej realistycznie. Mamy? Mamy. A jeszcze wam pokażę, jak je podświetlić, to dopiero będzie kozak. Dobra, łapmy sobie za naszą półkę oraz kliknijmy E i leciutko w dół. Teraz fajnie byłoby dodać tutaj takie mocowania lekkie. Dlatego kliknijmy sobie tutaj ładnie nasz 3D kursor i dodajmy cube'a. Cube może być leciutko pomniejszony, nikt tak naprawdę za bardzo na to uwagi nie będzie zwracał. Oraz tutaj dodajmy sobie bewelik taki. Pamiętajcie, kółkiem podwyższamy ilość krawędzi, nie? Srubudu. Jest, jest.
Następnie Shade Smooth, trójkąt bermudzki oraz Auto Smooth na 90 stopni. Oj, chyba jednak nie. Na 80 stopni. <laughs> Teraz wchodzimy w tryb edycji tego naszego małego cycka. Klikamy Shift D, przesuwamy. Następnie łapiemy całość, czyli te nasze cycki 2. Znowu Shift D i przenosimy na drugą stronę. Następnie R, Z 180 i moi drodzy, nasze uchwyty do naszych półek są zamontowane. Teraz nie pozostaje nam nic innego, jak te uchwyty dodać do naszych szklanych półek, czyli klikamy na nasze uchwyty, klikamy na naszą szafkę, Ctrl J. Widzimy, że shading nam się popsuł, ale nie martwcie się, znowu klikamy Auto Smooth, dodajemy 80 stopni i mamy idealny, moi drodzy, tutaj shading już teraz. Dobra, teraz kliknijmy sobie zaznaczanie tutaj nad moją głową plane'ów. Najedźmy myszką, kliknijmy L, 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 jak Leokadia. I teraz Shift D, Z, hop i hop. No i moi drodzy, nasza półka jest już prawie gotowa. Teraz no nie pozostaje nam nic innego, kochani, jak dodać drzwiczki. Dokładnie tak. Tylko może to pomalować najpierw. Dobra, pomalujmy najpierw, a później, moi drodzy, dodamy drzwiczki. <laughs> Dobra, mamy naszą półkę. Niech nasza półka będzie w kolorze czarnym. Czyli oczywiście zaznaczamy wszystko. Dodajemy kolor nowy czarny. Roughness możemy troszeczkę zbić. Udręka wszystkich mamusi, które sprzątają. Palcować to się będzie niesamowicie. Następnie kliknijmy za nasze półki. Sru, sru, sru. Oraz możemy przypisać, moi drodzy, materiał, oczywiście ten szklany, który tutaj mieliśmy już w naszej lampie. Czyli dodajemy nowy materiał. Nasza lampa jest koloru czerwonego, więc dodajemy go. Duplikujemy. No i tutaj sobie wpiszemy półki i przypisanie. Widzimy, moi drodzy, że nasze półki już są. I wygląda to nawet całkiem nieziemsko. <laughs> Ale weźmy, moi drodzy, kolor, zmieńmy tych naszych półek na biały. O, będzie taki bardziej fancy, wiecie, taka gablota, taka och, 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 och. No i nie pozostaje, kochani, nam nic innego, jak w sumie jeszcze może pokolorować te nasze tutaj, te małe takie pierdutki. Hop, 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 oj, hop, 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 hop. Oczywiście L-ką zaznaczamy, hop, hop i hop, hop. I dodajmy nowy materiał, który będzie troszeczkę bardziej metaliczny, czyli metalik podjeżdżamy, tak o, na tyle. I oczywiście assign. Dobra. Nasze półki są już zamocowane i wyglądają dosyć dobrze. Jak zrobić podświetlenie? Light oraz Area Light. To jest światło, moi drodzy, które jest takim prostokątem, jak widzicie. Teraz musimy po prostu go dopasować do takiej listwy, następnie kliknąć R, Y 90, ale w drugą stronę. Hopla. Troszeczkę jeszcze obniżmy oraz poszerzmy do szerokości naszej super mega podświetlanej półki. I może w dół, albo w dół i do góry. Ok. Widzimy, że nasz punkt świetlny wygląda w ten sposób. Jest takim prostokątem, który przenika się przez górę i przez dół tej naszej półki magicznej. Możemy troszeczkę zmniejszyć moc. Shift D oraz Shift D. No i nasza półka, kochani, nasze półki są już podświetlane magicznie. No powiem wam, że wygląda to całkiem, całkiem fancy. No i nie pozostało nam nic innego oczywiście, jak dodać drzwi do naszej szafki, co nie? No co? Tak. <laughs> Więc w tym celu, moi drodzy, złapmy za naszą szafę, złapmy za tylne drzwi. Następnie kliknijmy sobie Shift D, skopiujmy ten nasz front oraz dopasujmy go ze snappingiem oczywiście do vertexów, do krawędzi, czyli G, Y w moim przypadku, hop, hop oraz hop, no i w dół, hop. Następnie duplikuję sobie to wszystko, obniżam do dolnej krawędzi, no i dociągam do dołu. <laughs> Możemy, moi drodzy, teraz leciutko to domknąć, żeby jednak pozostała lekka szpara oraz wyciągnąć literką extrude, czyli E. Dobra, skoro mamy już zamkniętą naszą szafę, teraz przypiszmy oczywiście do naszych drzwi kolor szklany, czyli kolor półek. Nasze półki tam są, tylko musimy niestety do tej naszej szafy zmienić poziom refrakcji, czyli kopiujemy to, drzwi oraz zmniejszamy IOR. Zmniejszamy czy zwiększamy? Zmniejszamy czy zwiększamy? Ok. Nasze półki są słabo widoczne, ale nie przejmujcie się tym. Już, moi drodzy, to naprawiamy. Możemy oczywiście w tym momencie po prostu włączyć Cycles i przejść do renderingu. Wtedy to nam będzie wszystko tutaj ładnie wyglądało. Tylko że jest po prostu tam w środku za ciemno trochę, nie? Dlatego, moi drodzy, nie pozostaje nam nic innego, jak rozjaśnić troszeczkę te ciemności egipskie. Czyli wchodzimy sobie, moi drodzy, oczywiście do tych naszych drzwi, odseparujemy je literką E.
Złapmy je sobie na zewnątrz oraz przypiszmy im pivot point tak, żeby się otwierały, czyli wchodzimy Tab, łapiemy za krawędź, Shift S, cursor to selected, wychodzimy z trybu edycji, Ctrl Shift Alt, Origin to 3D cursor. Hop. I wiecie, co ja bym tutaj jeszcze dodał? No co byś tu jeszcze dodał, Audiolog? Roughness bym zbił, to na pewno. I dodałbym tutaj do środka, moi drodzy, point lighta. Z radiusem praktycznie zerowym oraz większą mocą. Widzicie? Lepiej to zaczyna wyglądać. Hop, hop, hop. I moi drodzy, mamy naszą półkę. Mamy naszą super półkę, nie jakąś tam półkę, tylko super półkę zrobioną. Ale dodajmy, moi drodzy, na tych drzwiach jeszcze refrakcję dodatkową, znaczy dodatkową geometrię. Złapmy za tą całą naszą płaszczyznę, dodajmy Ctrl B. To nam, moi drodzy, oczywiście doda krawędź, jednak dodajmy tą krawędź leciutką i weźmy, pomniejszmy to. Patrzcie. Widzicie, co się dzieje tutaj teraz na krawędziach? Mamy takie super coś. Możemy złapać za te nasze drzwi i dodać bevel po całości, ale też leciutki. I wtedy, moi drodzy, mamy już takie fajne załamania. Więc jednym słowem będziemy, moi drodzy, mieli szafę. Jeżeli chcemy dodać tutaj jakiś otworek na rączkę, wejdźmy sobie oczywiście w tryb edycji naszego mebelka. Odseparujmy te nasze drzwi. I teraz nie będzie nic trudnego. Uwaga, dodajmy sobie mesh cube. Tutaj go jakoś ustawmy. Leciutko go poszerzmy. To sobie poszerzmy. Może troszeczkę wężej. Po prostu teraz robimy, kochani, uchwyt taki, żeby tutaj można było łapkę wsadzić. Dodajmy tutaj bevele, ale najpierw zaakceptujmy rotację oraz skalę. Hopla. Następnie klikamy za to, klikamy za nasze drzwi, Ctrl Shift B. No u mnie to nie działa. <laughs> Dlaczego? Następnie, kochani, klikamy sobie na te nasze drzwiczki, dodajemy modyfikator, boolean, wybieramy obiekt, no i to będzie nasz obiekt, który będziemy ciąć. To. Akceptujemy. No i kochani, mamy fancy szafę. Co wy na to? Proste? No proste, nie? Mamy super gablotkę. Czego chcieć więcej? Może tylko więcej pieniążków. To co? Do usłyszenia w następnym poradniku. Cześć! Bang!